Postarałam się dla was to szybko nagrać, o co mi chodziło i dlaczego wam nie nagrałam filmiku żadnego, że dzięki za 1000 subskrypcji. Subskrypcji. Dzięki za 2000 subskrypcji, dzięki za 1000 ileś subskrypcji, dzięki za 200 subskrypcji i w ogóle tak dalej. Bardzo was za to przepraszam, że nigdy nie zrobiłam żadnego filmiku i wiem, że to nie jest żadna szkoda, ale no po prostu jakoś mi tak dziwnie, że wy mi te subskrypcje dajecie, a ja nawet nic nie robię z tym. Więc chodzi mi o to, że no czasami zapominam, czasami szkoła, czasami coś tam muszę iść albo do babci. No i czasu mi brakuje, bo często też w wakacje jeździmy rowerami albo coś w tym stylu. Więc no bardzo przepraszam, tak jak mówiłam, no i narka. To już trwa minutę i no mówiłam, żebym się no śpieszyła. No więc bajo!